Dzisiaj zobaczymy no, moje nowe statystyki, bo tutaj są moje statystyki. I tam wtedy, no, nie było tak mocno, więc teraz wam pokażę nowe statystyki. I oto są moje nowe statystyki. Jest najnowszy film. Trzy dni temu, no trochę dawno, więc już są nowy filmik. I patrz na ten, patrzcie na to. Ile to ma wyświetleń? Dwa tysiące. E, więc... Mm, Niemcy mnie oglądają. Pozdrawiam z Niemiec, jak ktoś tu jest. To coś ogląda, to pozdrawiam. No i ogólnie to są moje nowe statystyki. No, żebyście mogli sobie zapauzować. No dobra, to, to są moje nowe statystyki. Możecie sobie po prostu tak sobie zobaczyć. Pa!